Cześć, witamy Was kolejnego dnia.
Cześć!
Dzisiaj idziemy na plażę w Międzyzdrojach, drugi dzień naszej wycieczki. Potem pokażemy Wam trochę kemping, trochę poopowiadamy, a zatrzymaliśmy się na kempingu Forest w Międzyzdrojach. Kemping bardzo fajny, przyjemny. Wszystko, co trzeba, jest na miejscu. Ceny w miarę rozsądne. Nie jest jakoś bardzo, bardzo drogo. No i na kartę Camping International Card otrzymaliśmy jeszcze 10% zniżki. To taka informacja. Teraz Natalka coś chce powiedzieć.
Mamy 10 minut, mamy 10 minut do morza.
Czekaj. Czekaj, czekaj. No mów.
Mamy 10 minut do morza. Takim spokojnym spacerkiem, więc nie jest aż tak daleko. Co prawda mógłby być kemping bliżej, ale i tak jest fajnie.
No.
Chodźcie z nami. Kiedy będziemy? Za chwilę. To długo się idzie, nie myślałem. Mam muszelkę.
Też ma Bruno tak.
Tak, ja mam jeszcze.
Co ty mi robisz?
Gdzie mały?
Tu.
Mama, jest to kukurydza?
Jak będzie pan nosił, to ci kupię.
Na pewno jest kukurydza. Tylko jeszcze nie chodzili.
No.
Nagrywasz?
No.
Takie rzeczy tylko w Międzyzdrojach.
<laughs> Korowód. A kiedy co to będzie? 20, 17, 19. Wstęp wolny. Promenada gwiazd.
Tata, mówiłam, że dzisiaj...
O. Także jak ktoś ma ochotę, to 17, 19.
To dzisiaj, ostatni dzień.
Ale to dzisiaj o 17:30.
30. Czujcie się zaproszeni.
No, czujemy się zaproszeni. Dostaliśmy zaproszenie, to możemy iść. O, witamy ponownie. My dalej się rozbijamy obozowisko. Co prawda jest drugi dzień. Tu kupiliśmy coś takiego. A mianowicie taką super sofkę dmuchaną, na która też można spać. Także Natala tutaj dziarsko ze mną pompuje. Zaraz spróbujemy, zobaczymy jak to będzie. Pokażemy wam za chwilę, ale sofka jest super. Bo już żeśmy z niej korzystali, także rewelacja.
Bo mi te palce wychodzą spoza tych.
Nie ma co jej chodzi.
No palce mi wychodzą, że mam tu jak idę.
To ściśnij mocniej przód i tył. Bruno, uważaj samochód, wracaj tu do mnie. Ja samochodzie. Bo mi by się przydał taki rower jak Bruno. Powinny być też takie dla dorosłych, takie bez pedału, żeby sobie tylko usiąść i sobie odpychać, nie? Misiu?
Aż sama powiedziałam, witaj Gauranga. Nitai Gauranga.
Witaj Gora.
No i bardzo dobrze. Nitai Gauranga, spróbujesz?
Witaj Gora.
Widzę, że wam się strasznie spodobało. Witaj Gauranga. No w sumie
Tam nie jedziemy. Nie idziemy na plażę. Chodź tu. Wracaj.
Dobra, pójdziemy i do tego, tak? Cały prysznic wezmę zimny.
Gołąbek! Gala, daj!
Jakiś plac zabaw darmowy, może byśmy poszli.
A potem.
Międzyzdrojach. Także będziemy się już powoli ewakuować dzisiaj wieczorem do kolejnej miejscowości. Tym razem będzie to Mrzeżyno, także jeżeli za nami tęsknicie, to wpadajcie do Mrzeżyna.
Kto? Kogo?
Grażyna Wolszczak.
Wolszczak?
Na której możecie znaleźć całą listę naszych festiwali. Przed nami jeszcze blisko 30 festiwali. Będziemy również jeszcze raz Międzyzdroje w sierpniu, także jeżeli ktoś z Was urlop i chwilę czasu, to
Zaciekawiona. Tamta ładna. Tatusiek. Patrz tu.
3. Lecisz.
Cześć. Jesteśmy drugi dzień w Międzyzdrojach. Byliśmy tu 15 lat temu. Przyjechaliśmy zobaczyć, jak się to zmieniło. Zmieniło się bardzo wiele. Miasto jest nie do poznania. Pięknie porobione, bardzo dużo zainwestowane. Tutaj widać, że rozwija się turystycznie. Także jeżeli ktoś nie był, to naprawdę warto tutaj przyjechać. Super.
Że te myśli, które się pojawiają, to nie jesteśmy my. I tak łatwo nam jest utożsamić się, jeśli myślimy sobie o kimś dobrym, czy też złym, jeśli myślimy sobie o kimś, to od razu myślimy, to ja myślę o tej osobie coś takiego. To ja, to on albo ona. Dopiero w tej wiedzy i wiedzy tego, ale takiej staje się takim przekazem, który
Pomachać wszyscy. Pomachać, Bruno. Super. Na skuterku. No dobra, możecie schodzić.
Pokaż, Brunoś, co sobie kupiłeś?
Miecz.
To jest taka kulka i to jest taki miecz. Pokażemy wam potem.
Bruno sobie kupił miecz.
Patrz, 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 patrz. Uuu, Słowka.
Chodźcie.
Teraz idziemy na zachód słońca. Pokażę wam, jakie słoneczko. Dzieci już robią foty.
Dawaj, Kala. Do góry wyżej.
Popatrzcie.
Ręce. Ręce wyżej.
Ładnie słoneczko zachodzi.
Jak jest git? Poczekaj, tylko się jeszcze mnie gryzie, komar mnie gryzie, komar mnie gryzie.
I odwrotnie, w tamtą stronę zrób. Odwrotnie, nie w tą stronę. Tak? No, daj wyżej. Słońce, wyżej.
No hej, tutaj idziemy sobie w stronę kempingu.
Tak jeszcze mam.
I jest kawałek takiej drewnianej promenady przy morzu.
Bardzo pięknie, gładziutko się idzie.
Na wydmach. No, drewniana,
Zadbana.
drewniano-metalowa. Barierki są chyba metalowe, tak. Tylko tutaj na dole jest drewno, ale super nowe. Widać, że niedawno robione. A może i dawno, nie wiemy dokładnie. Wygląda na w miarę nowe.
Słyszycie to samo co ja?
A z tyłu śpiewa Zenek. Dzisiaj koncert ma Zenek w Międzyzdrojach.
Koncert jest.
Także nie byliśmy. Zenka mamy w nadmiarze, w telewizji jest co drugi dzień, także <laughs> żeśmy sobie odpuścili. Aczkolwiek tam przy amfiteatrze można postać, posłuchać. Jak ktoś lubi.
Słychać.
No dobra, to do później.
Brunia nagraj. Brunia.